Witamy Państwa w programie Innowacje. Dziś mamy zaszczyt gościć Start Up with Hospitality. Przedsiębiorstwo oferujące e-learning dla branży hotelarskiej i gastronomicznej. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Czym zajmuje się przedsiębiorstwo?
Jesteśmy przedsiębiorstwem, które jako pierwsze na rynku oferuje e-learning dla branży hotelarskiej i gastronomicznej.
Na czym polega innowacyjność Państwa oferty?
Dla każdego klienta tworzymy platformę e-learningową, na której umieszczane są procedury, jakie obowiązują w danym przedsiębiorstwie. Dysponujemy również ofertą przygotowaną przez nas, gdzie umieszczone są procedury oraz informacje na temat pracy w recepcji oraz gastronomii.
Jakie korzyści płyną ze szkoleń e-learningowych?
Daje to możliwość szybkiej nauki teoretycznej oraz praktycznej poprzez zastosowanie innowacyjnej technologii. Klienci mogą przeszkolić dowolną liczbę pracowników oraz mieć stałą kontrolę nad procesem nauki osób przechodzących szkolenie. Ale co najważniejsze, szkolenie może odbywać się w każdym miejscu, gdzie jest dostęp do komputera oraz internetu.
Czyli pracownik nie musi jechać w inne miejsce na szkolenie?
Nie. Jest to oszczędność czasu oraz finansów. A pracownik może być w pracy oraz przechodzić szkolenie.
Jest to idealne rozwiązanie dla branży hotelarskiej oraz gastronomicznej, gdyż umożliwi profesjonalne i szybkie przeszkolenie personelu.
Dokładnie. Start Up with Hospitality. Poznaj nas. Zadbamy o Twoich gości.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Również dziękuję. Zapraszam na stronę w w w kropka startup with hospitality kropka p l.